Problemy ludzi z dużym czołem. Ostatnio bardzo, ale to bardzo mam ochotę na wszelkiego rodzaju azjatyckie dania, ale też ciągle mam jeszcze w lodówce żurek. Także mówię sobie, Aniu, najpierw musisz zjeść to, co masz, żebyś mogła zjeść to, na co masz ochotę. Stwierdziłam więc, że dziś przygotuję sobie sałatkę, którą będę mogła jeść z daniami, które chciałabym zjeść przez następne parę dni. I wymyśliłam, że będzie to azjatycka ogórkowa sałatka. Mam tutaj gilotynę. To jest w ogóle wspaniałe urządzenie. Robię zium zium i wychodzą idealne plastry ogórka. Znalazłam przepis na internecie, który nie jest idealnie tym, co sobie wyobrażałam. Bo jednak jeśli chodzi o jedzenie, to są w większości rzeczy, które gdzieś tam mi się nagle w głowie pojawią. Kupiłam ogórki w niedzielę na targu i było bardzo zimno. I tak podchodzę do tego stoiska, patrzę na nie. Czy one nie są zmrożone? Mówię temu panu. On mówi, nie, nie, one były teraz na samochodzie. Są w porządku jak najbardziej. No i tak sama nie wiem, wyglądają ok, ale też jak dotknęłam, to tutaj miał taką miękki kawałek. No i mam już ogóra w pojemniku. W pojemniku, bo tak najłatwiej będzie go później wymieszać, bo po prostu go zamknę i potrzepię nim. Teraz pora na freestyle co do marynaty. To wygląda naprawdę dobrze. I na koniec podpieczony na patelni trochę sezam, żeby był taki bardziej orzechowy w smaku. Czy ja nie powinnam była tego sezamu wsypać już tak popruszyć po wierzchu?
Może, teraz tak o tym myślę. Czy to nie wygląda pięknie? Dobra, teraz co dałam? Pastę gochujang, gochugaru, olej sezamowy, sos sojowy, trochę soli, szczypiorek, taką kapeńkę octu polskiego, bo nie miałam octu ryżowego, cukru też troszkę, a i czosnek. Tak nagle mało się zrobiło tego ogórka, więc może jeszcze trochę dokroję, ale oczywiście muszę najpierw spróbować, czy to jest tego warte. Pierwsze danie, które zrobiłam w mojej fazie na azjatyckie. Oczywiście muszę się pochwalić. Na zdrowie, Puszku. Jest to kurczak po koreańsku z sałatką z ogórków azjatyckich. Na środku jest kimchi i oczywiście ryżyk. Pamiętacie może, jak ostatnio byłam u babci i pod koniec mojego pobytu posadziłam pomidory? Babcia mówiła, że one zakiełkują dopiero za jakieś 2-3 tygodnie, a zakiełkowały po paru dniach. I dostałam zdjęcie, prawie wszystkie zakiełkowały, a ich była masa. Teraz babcia mówi, co takiego ja z nimi zrobię, <laughs> jak ich tyle będzie. Powiedziała więc, że nie ma ziemi do nich, także właśnie ją zamawiam na Allegro. Ziemia do pomidorów jest taka specyficzna. Bioziemia, eko podłoże pod pomidory, warzywa, owoce. Chyba będzie git. Co to jest? Jakiś zestaw? Keramzyt. Drenaż do roślin doniczkowy. To chyba nie jest potrzebne. Ziemia do pomidorów. 39, 38. W ogóle ja też planuję posiać sobie już jakieś warzywa na wiosnę. Chciałabym znowu mieć na balkonie, bo przez ostatnie 2 lata miałam tylko kwiaty. O i płacę blikiem. Okej. Prosta sprawa. Ach, ta technologia. Okej. Zatwierdzone. Nice. No więc dzisiaj byłam właśnie w banku zaktualizować moje dokumenty i wzięłam też nasiona dla ptaków. Ale ptaki wszystkie siedziały na drzewach. Jak sypałam nasiona, to się po prostu płoszyły. Nasypałam chociaż do karmnika tutaj.
Więc może chociaż tyle spróbują. I muszę jeszcze... Dzisiaj mam sprawunki, <laughs> dzień sprawunków. Muszę jeszcze pojechać do supermarketu kupić wodę. I tak trochę czuję się jak warszawski banan, jak jadę po wodę, bo normalnie w domu rodzinnym piło się kranówę i ona była dobra. Co prawda w Warszawie podobno też jest dobra, ale ja nieprzygotowanej boję się. A też moja koleżanka zawsze mówi, że ona sobie zamawia online i jej dostarczają tę wodę. Ale ja szczerze mówiąc czuję się głupio z tym, że ktoś miałby to wszystko za mnie dźwigać. Bo ja chciałabym kupić parę zgrzewek wody, którą lubię. Moja ulubiona to jest biała piwniczanka, ale też dla Puszka. On pije żywiec albo cisowiankę, jakąś taką prostą, bez bąbelków. No, ale chodzi o to, że ja źle bym się czuła z tym, że ktoś by musiał to wszystko za mnie targać, wiedząc, że ja mogę sobie pojechać od garażu do garażu, później windą wszystko wywieźć. A ta osoba, nie wiem, musiałaby jeszcze tutaj po śniegu załadowywać to wszystko. No nie, jeszcze teraz jest tak zimno. Wolę odwalić brudną robotę za swoją, za siebie. No i mam nadzieję, że w supermarkecie znajdę jakieś nasiona. W ogóle chciałam kupić też takie specjalne wkłady do siania nasion. Trudne słowo. Ale babcia powiedziała, że przecież mogę zrobić to w foremkach po jajkach. I to jest wspaniały pomysł. Nie wiem, czemu nie pomyślałam o tym wcześniej. Już trochę przywołuję wiosnę. Co prawda kocham zimę, ale jakoś tak, jak nie ja, zatęskniłam za wiosną. Tylko taką ładną. A na taką sobie jeszcze trochę poczekamy. Dzisiaj co prawda bardzo ładnie pada śnieg. Ziemia dla babci zamówiona. Ja mam jeszcze ziemię z zeszłego roku na balkonie, ale też już nie mogę się doczekać, aż posadzę sobie kwiatki. Muszę popatrzeć na zdjęcia w galerii w telefonie, zobaczyć kiedy, jaki to był miesiąc, kiedy ja sadziłam kwiatki w zeszłym roku. A jeszcze muszę zadzwonić, powiedzieć babci, żeby oczekiwała dostawy paczki <laughs> 50 litrów ziemi. Przyjechałam właśnie... <clears throat> Jest bardzo zimno. Przyjechałam właśnie do centrum, bo wybrałam się do Nago. No tutaj właśnie jest Nago. Przez to właśnie, że ich sklep kończy, bo to był pop-up, kończy się, to teraz mają sample sale i byłam właśnie pobuszować, ale niestety nic nie było z tych rzeczy, na które ja poluję. Że wychodzę z pustymi rękami, ale ze szczęśliwym portfelem. Poszłam więc na kawę i idę się przejść, bo mam jeszcze trochę czasu. Mijam jeden z moich ulubionych barów mlecznych. Prasowy, warszawski bar mleczny. Mają tutaj pyszne naleśniki, ale w sumie wszystko, co jadłam, było bardzo dobre. W sumie, czy powinnam? O! Widzę, tu jakaś omletowa sytuacja się działa. Ale już chyba za późno na śniadanie. W sumie jestem trochę głodna, więc wchodzę. <laughs> Dobry. Dzień dobry, dziękuję.
Zamówienie K592.
Szłam do parku Ujazdowskiego. Bardzo lubię ten park, nie jest on duży, ale można tutaj przychodzić z psami. Niestety tym razem bez współlokatora, ale jak się zrobi cieplej, to na pewno tu przyjdziemy. Też jezioro jest trochę zamarznięte i nawet ktoś tutaj po nim chodził, co jest bardzo niebezpieczne. Tam jest altanka, idę do niej. Co to jest? Powiedziałabym, że karmnik, ale pierwszy raz taki widzę. Może takie dziurki to dla pszczół? Gdzie w środku są też patyki? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co to może być. Nie mam pojęcia, co to jest za ptak. Jakaś czapla? Ale jest piękne. I rozumiem, że ta dziura to łowi tam coś przez nią. Byłam wczoraj na zakupach tych po wodę i oczywiście musiałam zerknąć na dział z roślinami. Były nasiona. Już babci wszystkie nie pokazałam, opowiedziałam, bo rozmawiałyśmy przez telefon. Pokażę, co mam. Będę je siać. To wszystko, co mogę na razie. We wkładach do jajek, po jajkach. Babcia powiedziała, że tak najlepiej zrobić z sadzonkami. W ogóle gotuję pierogi na obiad i tak mi pięknie pachną już. A więc tak. Groszek pachnący. Nasiona to są nakiełki fasoli mung.
One chyba dość szybko wyrosną, prawda? Pomidorki cherry to jest black cherry, czyli będą takie ciemne. Pomidorki to jest super roślinka, owoc do uprawiania na balkonie. Tak, to pomidory to owoc. Ciągle mnie to szokuje, ale red pear, czyli w kształcie gruszki. Nie wiem, czy mi urośnie, ale spróbuję. I ostatni pomidor to taki zwykły, koktajlowy. Koktajlowe są właśnie najlepsze na balkon. Będę mieć szczypiorek, super prosta sprawa, a zawsze się przydaje do jajecznicy na śniadanie. Widziałam też, że ludzie hodują sałatę, więc mam taką rzymską. Kolendrę, uwielbiam kolendrę. Dla mnie nie smakuje jak mydło, tylko smakuje przepysznie. Lawenda, bo tutaj znalazłam akurat lawendę, która jest ziołem kuchni prowansalskiej. Rukola również uwielbiam. To myślę, że będzie super wyglądało na balkonie. Papryka ostra, w takim właśnie kształcie. Groszek cukrowy. Jak byłam mała, uwielbiałam jeść groszek cukrowy prosto z krzaka. Myślę, że jak go puszczę gdzieś bokiem balkonu, to on się fajnie powije. Też widziałam na internecie, że ludzie hodowali na balkonie i działało. Ostatnie to poziomki. Mam nadzieję, że w tym roku będę mogła wyhodować sama swoje, bo w zeszłym roku kupiłam takie małe sadzonki i było trochę poziomek, ale tak bez szału. W ogóle jak pokazałam Puszkowi, że tam są poziomki, to mam wrażenie, że w zeszłym roku jak chodził na balkon, to mi je wyjadał. Bo parę razy przyłapałam go z głową w poziomkach. I to wszystko. Na pewno będę pokazywać moje podboje balkonowe w tym roku. A teraz idę jeść pierogi. To jest pyszne. I herbata chryzantemy?
Tak.
Biang, biang. Okej, dobra, chwila.
Nie, ja, no.
To jest...
Bingjiling, ale smażony, czyli chao bingjiling.
A po polsku?
Pieczony, smażone lody.
Smażone lody. Bo ja miałam powiedzieć ciepłe lody.
Ciepłe chyba nie, znaczy one są po prostu otoczone w czymś tam i są przypiekane.
Dziesiątką pokonujemy otwartą bramę i wchodzimy do środka. Okazuje się, że nikogo tu nie.
Hej! Wróciłam. Tygrysek jest ważniejszy. Byłam z koleżanką w chińskiej restauracji na Woli. Ona jest bardzo popularna. Nie pamiętam dokładnie nazwy. Jedzenie było przepyszne. Wzięłam makaron biang biang, a moja koleżanka wzięła chyba kaczkę z warzywami i ryż do tego. Wzięłyśmy też sałatkę z ogórków z orzeszkami, taką w sosie sojowym. Pyszna. Herbatę z chryzantemą. Pierwszy raz próbowałam takiej herbaty. Była naprawdę dobra. Czuć było trochę właśnie ten zapach chryzantemowy, jak się ją piło. Co dawało takie trochę dziwne Wrażenie dla mnie, bo zapach chryzantem kojarzy mi się z listopadem. I jeszcze na deser wzięłyśmy lody. Lody na gorąco. Tak, tak się to chyba nazywało, bo to były taka duża kulka lodów smażona w cieście chyba kokosowym. W środku dalej były zimne. I były pyszne. Że jestem bardzo, bardzo zadowolona. Posiedziałyśmy chyba ze 3 godziny. Pogadałyśmy. I miałam jechać do kina na Wichrowe Wzgórza, ale jestem taka zmęczona, że pójdę chyba po prostu spać. A jutro zastanowię się, może jutro się wybiorę do kina, chociaż mam też inne plany. Także dzisiaj na tym chyba skończę mój dzień. Jeszcze muszę nakarmić i wyprowadzić współlokatora. A idziemy na spacer? Idziemy na spacer? Idziemy na spacer? No i ty patrzysz na to. A na spacer? Nie chcesz na spacer? Okej, to pójdziemy później, dobrze? Urocze te dźwięki, co wydajesz, tak? Kochasz swojego misia? Bardzo? <laughs> Dostałam tydzień temu kwiaty na walentynki od osoby, z którą byłam na weselu i bardzo, bardzo dobrze się trzymały cały tydzień. Nie widać aż tak dobrze, ale naprawdę cały czas są w całkiem dobrym stanie. Jestem zachwycona. To jest ten moment. Pomimo tego, że lubię zimę, chcę, żeby już przyszła wiosna.